Witam serdecznie moje drogie single. Przychodzę dla Was z rozkładem na tegoroczną wiosnę. Oczywiście mówiąc wiosna, mam na myśli czas od dwudziestego pierwszego marca do dwudziestego pierwszego czerwca, zdaje się, jest wiosna, więc takie właśnie tutaj, taki okres sobie tutaj prześwietlimy, tak? Weźmiemy pod lupę właśnie te cztery wiosenne miesiące. Dobrze, do wyboru mamy trzy opcje. Grupa numer jeden, grupa numer dwa, grupa numer trzy. Rozkładam grupę numer jeden, jeszcze chwilka jest na zastanowienie się, jaka wiosna będzie dla grupy numer jeden, jeżeli chodzi o singli, osoby wolne. Dobrze, patrzymy. Moi drodzy, przede wszystkim pokazują mi się osoby, które dość niedawno rozstały się z kimś i może być to bardzo świeża sprawa i to jest pierwszy scenariusz właśnie dla takich osób, ponieważ przy Królowej Powietrza od razu mamy piątkę wody, czyli można by było tutaj rzec, że jesteście jeszcze w trakcie analizowania w głowie tego, co się zadziało, tak? Królowa Powietrza jest zawsze osobą, powiedziałabym, bardzo dużo myślącą, głęboko zagłębiającą się w swoje jak gdyby warstwy yy, myślowe, więc tutaj przy tej piątce wody mogłoby znaczyć to, że po prostu niektóre osoby z Was niedawno pożegnały się z partnerem, tak? Może być to świeża sprawa. Wiadomo, że dla niektórych świeża sprawa to będzie, nie wiem, trzy tygodnie, a dla innych rok czasu. Natomiast oczywiście tutaj tak jak każdy z Was się czuje, tak? Jeżeli czujesz się, że na przykład półtora roku zakończyłaś jakiś związek, a czujesz, że jest to świeże, to również to tutaj jest dla Ciebie. Generalnie jest powiedziane, że to jest pierwsza grupa, bo to nie będzie tylko dla osób, które dopiero co się rozstały. Natomiast pierwsza grupa, która tutaj mi się jak gdyby, yy, która mi tutaj weszła energetycznie. Przede wszystkim jesteś osobą, która jeszcze może rozmyślać na temat tego, co się zadziało, może to analizować, może to jak gdyby rozkładać na czynniki pierwsze. Również może być to, yy, mo-, może robić to osoba, która rozstała się dawno, tak? W zależności na jakim jesteśmy etapie i czy się uzdrowiliśmy, czy też nie. Natomiast jest tutaj powiedziane, że ktoś tutaj jeszcze może mielić w głowie to, co się zadziało, może analizować, może się zastanawiać, może dochodzić, tak? Dlaczego tak, dlaczego on to powiedział, dlaczego ona zerwała. Takie rzeczy tutaj jeszcze mogą się pojawiać w Twoim życiu. Przez to ta piątka wody też mówi, że jesteś jeszcze w takiej, powiedziałabym, nieuleczonej sytuacji emocjonalnej. Dlatego, że piątka wody jest kartą straty, ale i przeżywania tej tak zwanej żałoby, tak? Tutaj jeszcze nie jest ktoś na prostej, tylko tutaj cały czas jest wychodzenie z procesu zdrowienia. Więc moi drodzy, tutaj jeszcze informacja, że No, niektórzy z Was mogą być w takim stanie. I tak jak mówię, nie musisz być osobą, która zerwała z kimś miesiąc temu albo pół roku temu, żeby również w tym etapie tutaj się znaleźć. Dlatego, że pamiętajmy, że wychodzenie chociażby z relacji karmicznych, które też są ciężkie przy, przy rozkładzie ich, tak, przy zakończeniu ich, to z takich na przykład, yy, z takich relacji karmicznych wychodzimy bardzo długo. Więc również to może się tyczyć osób, które na przykład zerwały z kimś dawien dawno, tak, a i tak tutaj mają taki, powiedziałabym, no, żałobę emocjonalną, stan emocjonalny, powiedziałabym, no nieprzychylny i bardzo ciężki, tak? Dobrze. Następnie mamy Króla Wody, który mówi mi o tym, że dla niektórych z Was może być na tapecie, na tapecie temat powrotu osoby z przeszłości, tak? Ja nie mówię, że z odległej przeszłości, tylko z, te, z tej osoby, która z Wami zerwała, bądź Wy z nią. Bo tutaj Król Ognia, Król Wody mówi o tym, że jeszcze ta osoba w tej wiosny może się gdzieś tam przewijać. Albo do Ciebie przyjdzie i zagada, albo będzie z Tobą rozmawiała. To nie musi być nawet chęć powrotu, tylko to, że ta osoba gdzieś w Twoim otoczeniu będzie się pojawiała. Czy nawet przyjść po swoje rzeczy, żeby odebrać, czy nawet spytać się, jak się czujesz, czy złożyć Ci życzenia. No wiadomo, w różnych... U różnych osób różnie, że tak powiem, podchodzimy do rozstania. Niektórzy się rozstaną i mimo wszystko składają sobie życzenia, martwią się o tą drugą osobę, a inni się rozkłada, rozkładają, przepraszam, a inni się rozstają i po prostu już więcej siebie nie widzą. Więc moi drodzy, tutaj różne historie powiedziałam, dlatego że Was jest bardzo dużo, więc mówię wszystko to, co tutaj energetycznie mi się pokazuje. Może się pojawiać były partner jeszcze w tym, w tej wiosny w Twoim życiu, tylko tak jak mówię, dla jednego będzie to partner, który przyjdzie i powie, słuchaj, wróćmy do siebie, a dla innego będzie to partner, który na przykład przyjdzie po swoje rzeczy, bo, bo nie odebrał wszystkich rzeczy ze wspólnego mieszkania, albo będziecie mieć jakieś sprawy związane ze wspólnym dzieckiem. To są takie rzeczy, natomiast bez wątpienia ta osoba może się tutaj zarysować tej wiosny. Następnie mamy asa ognia i rycerza powietrza. As ognia mówi o tym, że może się trafić w Twoim życiu jak gdyby możliwość romansu bądź czegoś takiego ulotnego na chwilę, tymczasowego, natomiast od razu później przy tym rycerzu powietrza jest powiedziane, że to nie jest ten czas, żebyś jeszcze poczekał, żebyś jeszcze dał sobie czas, bo możesz za szybko w coś wejść i później jeszcze dokoptować sobie kolejne cierpienie już do tego bagażu, który nosisz w sobie. Więc moi drodzy, tutaj jest powiedziane, że szczerze to jest powiedziane, że niekoniecznie ta wiosna byłaby dobra, żebyś wszedł w jakąś relację. Owszem, może przyjść tu coś tymczasowego. W tym asie ognia jest ktoś, kto chce się tylko pobawić, kto chce rozrywki i kto chce po prostu fizyczności, tak? Natomiast jeżeli ktoś się czuje na siłach, żeby udźwignąć taką relację, z tym, że dobrze by było tutaj porozmawiać i od razu jak gdyby zapoznać się z tym, że druga osoba nie chce zobowiązań i nie chce stabilizacji, bo później jak się okaże, że jedna osoba chce to, a druga to, no to oczywiście będzie jeden wielki zgrzyt i jedno wielkie poranione serce.
Więc moi drodzy, tutaj jeżeli jesteście singlami, singielkami, które czują się na sile, żeby wejść w romans, no to dla Was ten romans się znajdzie, tak? Natomiast jeżeli jesteś osobą, która jeszcze się czuje słaba na ten moment emocjonalnie, no to rycerz powietrza jest powiedziany, żebyś nie wchodził w ten romans. Natomiast i dla singli, które są mocne, i dla singli, które się czują słabe, i tak jest powiedziane, że stabilizacja nie przyjdzie tej wiosny. Jest przesunięta w rycerzu powietrza. Czyli romans jest, na, powiedziałabym, na widoku, albo go weźmiesz, ale nie, albo nie, w zależności jak się czujesz, tak? Czy chcesz go, czy nie, czy jesteś tego, czy jest Ci to potrzebne, czy nie. Więc moi drodzy, dla niektórych z Was, tak jak powiedziałam, tutaj jesteście pokazani jako osoby, które cały czas mielą w myślach osobę z przeszłości, która jak gdyby, no, może Was skrzywdziła, tak? Może była nielojalna, może Was zdradziła. Tutaj cały czas jest to na tapecie, więc tak jakbyście emocjonalnie jeszcze nie ukończyli procesu uzdrawiania przede wszystkim. No i dla niektórych z Was jest tutaj partner, były partner w tle, który będzie gdzieś tam cały czas w pobliżu, ale tak jak mówię, dla jednych ten partner będzie chciał powrotu, albo Wy będziecie wychodzili z taką propozycją do niego, a dla innych po prostu będzie partner, tak powiedziałabym, w charakterze organizacyjnym, czyli możecie mieć wspólne dziecko i trzeba będzie porozmawiać, będzie może przychodził do Ciebie, żeby to dziecko odebrać. No takie rzeczy typowo techniczne i też to może się tutaj pokazywać. Dobrze, to jest grupa numer jeden, tutaj niestety, ale na stabilizację w, tym, w tej wiosny bym nie liczyła, natomiast romans jak najbardziej. Jeżeli udźwigniesz ten romans, to możesz spokojnie no, wykorzystać tą, tą relację, tak, dla siebie, żeby też się pobawić, żeby odetchnąć i żeby po prostu też jakieś miłe chwile spędzić. Ale jeżeli nie jesteś na to gotowa, bądź nie jesteś tego typu człowiekiem, to po prostu w to nie wchodź, tak? Poczekaj jeszcze tą wiosnę spokojnie i po prostu nie rób sobie dodatkowych problemów. Dobrze, to była grupa numer jeden. Moi drodzy, wiosna jest piękna, ale nie tylko jest okresem, gdzie mamy się uwiesić na jakimś partnerze, żeby tylko był, tak? Możemy się spełniać w innych sferach, możemy się spełniać osobiście, możemy się spełniać zawodowo, możemy się spełniać jako, nie wiem, właściciel psa, jako, jako rodzic. Tutaj, jeżeli ta miłość do Ciebie nie przyjdzie, tak jak dla grupy numer jeden, to nie znaczy, żebyś siedział bezczynnie i nic nie robił, tak? Po prostu zajmij się przez ten okres innymi rzeczami. Wiosna minie i wtedy już rozkład dla Ciebie będzie zupełnie inny. Dobrze, grupa numer dwa, patrzymy w takim razie. Piękny macie rozkład, od razu mówię. Na dzień dobry pokazuje mi się bratnia dusza. Dwójka wody, czyli możecie spotkać przez wiosnę swoją bratnią duszę, tak? Może być to osoba, do której będziecie po prostu mieli dużą chemię i będzie Was do niej po prostu ciągnęło, no bo to jest właśnie magia bratnich dusz. Natomiast pamiętajcie, że bratnie dusze też przychodzą na przykład po karmę z Wami, więc powiedziałabym, że Znaczy dobrze, no nie chcę tutaj od razu spalać Wam tematu, że powiem, że jest to karma, a karma później jak gdyby w momencie, kiedy się przepracuje, ludzie się rozstają. Nie chcę tego na ten moment mówić, bo nieraz bratnie dusze nie mają z nami karmy i przychodzą właśnie po to, żeby być z nami w związku. Więc tutaj dobra, bez, bez już tej informacji. Przede wszystkim jest Wasza bratnia dusza, która pojawia się w Waszym życiu. Wy nie, na pewno ją zauważycie, bo nie ma możliwości, żeby jak gdyby przejść obojętnie koło bratniej duszy. Po prostu nie ma takiej możliwości. To jest duże przyciąganie, to jest chemia, to jest osoba bardzo atrakcyjna w naszych oczach, nie tylko fizycznie, tak? Również jako osoba, jako jej mentalność, jako jej psychika, jako jej poglądy, jako jej osobowość przede wszystkim. I tutaj taka osoba mi się pokazała w tych kartach od samego początku i powiedziałabym, że od razu przy tej karcie jest szóstka ziemi, czyli jest powiedziane, że żeby nie zagłaskać tej osoby, żeby nie rzucić się na nią, tak, od razu i nie, nie przydusić, tak, w cudzysłowie. Bo generalnie jest tak, że jeżeli ktoś jest długo singlem i nagle się ktoś pojawi w jego życiu, to nieraz są tendencje do osaczenia tej osoby, do, do tego, żeby ją po prostu złowić i nie wypuścić. Tutaj tego nie róbcie, żeby osoba po prostu nie poczuła się za bardzo w klatce, dlatego że w szóstce ziemi jest powiedziane, żebyś, że tak powiem, dawkował, równo, dawkował dawanie i branie, żebyś nie zagłaskał tej osoby, żebyś jej jak gdyby tak troszkę, no nie przydusił swoją energią, tak? Tu musi być wszystko zgodnie z rytmem tej konkretnej relacji i wszystko musi być z równowagą w dawaniu i braniu. Czyli tyle, ile druga strona ci daje, tyle dajesz i ty. Nie zagłaskaj tej osoby i też nie bądź zbyt oziębły, bo po prostu nic z tego nie będzie. Tutaj trzeba znaleźć zdrową proporcję, a przede wszystkim nauczyć się te, tego i być może ta osoba przychodzi po to, żebyś się tego przy niej nauczył. Natomiast jeżeli nie, to tutaj musisz mieć na względzie, żeby nie zagłaskać tej osoby i żeby były jak gdyby równe szanse w dawaniu i braniu przy jednej i drugiej stronie. Następnie jest dziesiątka wody, dziewiątka powietrza i siła. Przy dziesiątce wody jest powiedziane, że to może być bardzo udana relacja i za sprawą tej osoby, która wejdzie tej wiosny do Twojego życia, notabene bratniej duszy, możesz być bardzo usatysfakcjonowany i szczęśliwy, wręcz po prostu w dziesiątce wody możesz się rozpływać. Tutaj też jest duża szansa na to, że po prostu ta relacja pójdzie dalej i będziecie jak gdyby rozwijać się uczuciowo, czyli i jedna, i druga strona w pewnym momencie będzie zwiększała dawki uczucia do drugiej strony. Po prostu uczucie będzie narastało z każdym dniem. Powiedziałabym, że jeżeli tutaj zachowacie tą równowagę w dawaniu i braniu, to jest szansa, że ten związek zamieni się w późniejszym czasie, bo na razie pytamy o wiosnę, ale przy tych kartach jest szansa na to, że po prostu ta relacja zamieni się w tryb stabilizacji. Więc jeżeli Wam na tym zależy, a podejrzewam, że w większości z Was tak, no to tutaj jest powiedziane, że masz duże szanse, żeby z tą osobą w przyszłości stworzyć stabilizację, której szukasz w życiu.
Następnie jest dziewiątka powietrza i tu już jest troszkę taka negatywniejsza karta, dlatego że ona pokazuje Twoje lęki, Twoje obawy, Twoje czarnowictwo, tak jakby w momencie, kiedy ta osoba w Twoim życiu się pojawi, było pięknie, ale jakbyś Ty bał się zaangażować. Jakbyś na przykład, yy, nie wiem, w głowie miał schematy z przeszłości, że się nie udało, że ktoś Cię źle potraktował, jakbyś się bał, jakby na przykład to by ci, by ci się jak gdyby za, za piękne wydawało, żeby mogło być prawdziwe i przede wszystkim trwać i trwać. Tutaj jest powiedziane, żebyś nie wchodził w czarnowictwo, dlatego że będziesz miał do tego tendencję i też będziesz miał tendencję lęku przed angażowaniem się właśnie w tą konkretną relację. Przez to możesz na przykład w niektórych przypadkach w ogóle nie wejść w tą relację, przez to, że będziesz się bał, albo będziesz się bał ryzyka, będziesz się bał zaangażowania. Już nie mówię, czy przez to, że na przykład byłeś zdradzony w przeszłości, czy przez to, że po prostu może to wynikać z twojego braku pewności siebie, że może myślisz w głowie, że nie uda się, bo ty nie jesteś doskonały albo nie jesteś idealny dla tej osoby. Oczywiście będzie to w twoim mniemaniu, bo nie będziesz wiedział, co ta osoba będzie, będzie myślała. Natomiast to jest takie czarnowictwo, takie nakręcanie się samoistnie i przez to, że będziesz tak myślał, będziesz takie energie przyciągał. I już jak gdyby możesz na panewce spalić związek, który miał predyspozycję do tego, żeby być stabilny. Pamiętajmy, że mamy ogromną moc w naszych myślach. Jeżeli myślisz w taki sposób, no to nie dziw się, że tak naprawdę albo nic do ciebie nie przychodzi, albo przychodzi, ale nie ma w ogóle możliwości rozwoju, dlatego że ty to jak gdyby zabijasz w zarodku poprzez swoje myślenie i postępowanie. Znaczy raczej myślenie, nie postępowanie, tylko myślenie i programowanie się, że nie wyjdzie, tak? Że mi nie wyjdzie, bo kiedyś nie wyszło, albo mi nie wyjdzie, bo ja nie jestem odpowiedni. Moi drodzy, no tutaj musicie, to jest jedna, jedyna przeszkoda, ale te, ta przeszkoda może być tak duża, że poprzez nią może w ogóle się nic nie wydarzyć. Czyli potencjał będzie, poznasz osobę i zakończy się tak, jak, jak się zaczęło, czyli porozmawiacie i nic więcej, bo ty nie dasz szansy. Więc moi drodzy, tutaj informacja dla Was. Albo chcecie tej stabilizacji, albo nie. Jeżeli nie chcecie, to no to bez sensu w ogóle, że tak powiem, się interesować tematyką singli, tak? Natomiast mam wrażenie, że jeżeli przychodzisz na ten rozkład, to masz już takie nastawienie, że chcesz kogoś poznać i tak samo to jak gdyby jest yy, odzwierciedlane w Twoim życiu. Więc jeżeli chcesz kogoś poznać, no to tutaj nie bój się ryzykować, oczywiście w miarę rozsądku, bo pamiętajmy, że nie mówimy o jakichś rzeczach, które są dla nas ryzykowne i, i że tak powiem, aż sama intuicja mówi, żebyś w to nie wchodził. Tutaj chodzi o potencjalny związek, który możesz jak gdyby stworzyć z bratnią duszą, ale żebyś go nie zaprzepaścił poprzez swoje negatywne nastawienie bądź taki lęk, że się nie uda. Masz kartę siły, czyli masz duży potencjał i masz naprawdę duże szanse, żeby tej wiosny wyjść z tej wiosny z partnerem, który naprawdę da Ci stabilizację, a w przyszłych latach nawet i dom, rodzinę i po prostu normalny taki formalny związek. Więc albo z tego skorzystasz, albo nie. Masz wszystkie atrybuty tej wiosny, żeby naprawdę tutaj yy, stworzyć coś pięknego z drugą osobą. Tylko nie bój się, nie bój się, nie dołuj się, nie zaniżaj swojej oceny w swoich własnych oczach, bo to wszystko jak gdyby idzie na Twoje pole energetyczne, na Twoją matrycę energetyczną i tam już zostaje, więc jeżeli sobie tam zgarniesz niezły syf, to nic do Ciebie nie przyjdzie. Więc moi drodzy, duża szansa w potencjale na to, że piękna relacja przed Wami i tutaj warto by było po prostu z tego skorzystać, tak? Bo to naprawdę idealna, harmonijna relacja może Wam się tutaj, że tak powiem, pokazać w tej wiosny. Dobrze, trzecia grupa. Grupa numer trzy przy tym kole fortuny i dwójce ognia pokazuje mi to, że jak gdyby jesteście gotowi na to, żeby kogoś poznać i powiedziałabym, że wręcz wyrywacie się do tego życia emocjonalnego. Być może mówię tutaj o osobach, które przez dłuższy czas były zamknięte na relacje albo były takie osamotnione, takie wycofane z tego życia, tak? Być może nie chciały nikogo poznać, być może tak naprawdę nie były na to gotowe, być może mówiły, że chcą, a tak naprawdę ich sfera emocjonalna była w innym stanie, tak? Generalnie chodzi tutaj o to, że koło fortuny pokazuje, jakbyś, jakby przyszła do Ciebie dobra zmiana w nastawieniu do tego, że naprawdę chcesz się otworzyć na życie i kogoś poznać. W dwójce ognia są Twoje chęci na to, żeby zaprosić kogoś do swojego życia i żeby tak naprawdę stworzyć z kimś relację. Być może, tak jak mówię, tutaj byłeś w tym odwróconym kole fortuny dotychczas i ono niekorzystnie na Ciebie działało, tak? Bo to Twoja energetyka, Twoje nastawienie, nastawienie na nie, Twój brak zaufania do siebie, Twój brak zaufania do, do losu. Natomiast teraz wszystko się odwraca i będzie szansa na to, żeby wejść w nowe i nawet Ty będziesz tego chciał, bo jesteś już bardzo pozytywnie nastawiony. Karta Rydwanu mówi, że chcesz iść i zdobyć partnera. Już to tak powiedziałam kolokwialnie i nieładnie, ale chciałam pokazać, jakie macie nastawienie w energetyce, tak? Jak to może być odbierane. Doświadczenie życiowe mówi o tym, że zawsze karta doświadczenia życiowego mówi o tym, że coś przełomowego w tej wiosny w Twoim życiu się zadzieje. Ale ja nie mówię, że będzie to przełomowe, że na przykład poznasz partnera do grobowej deski, tylko jakieś procesy zajdą w Tobie właśnie w temacie miłości, które będą przełomowe. Może zmienisz poglądy, może zmienisz podejście do miłości, może jak gdyby wyjdziesz z błędnych schematów. Może być też tak, że poznasz partnera, ale to jest oczywiście na razie w omawianej tej karcie, a dalej już patrzymy, co jest dalej. Karta cesarza, czyli albo poznasz osobę, dobrze, inaczej, muszę się tutaj zastanowić, bo tutaj jest bardzo dużo informacji, które płyną i chcę to jakoś yy, schierarchizować i jakoś to ułożyć, tak?
Dwa scenariusze. Albo poznasz, dobrze, najpierw ten scenariusz, gdzie poznajesz cesarza. Cesarz to jest osoba, no, formalnie zajęta, tak, muszę to powiedzieć, bo karta cesarza mówi o tym, że ktoś już ma żonę, ktoś już ma męża i formalnie już do kogoś przynależy. I ty, mój drogi, moja droga, możesz po prostu taką osobę spotkać. Powiem szczerze, że jak patrzę na tego cesarza i patrzę tutaj na to koło fortuny teraz, to bardzo mi to pasuje do relacji karmicznej, którą mamy do, do, przede wszystkim do przejścia z osobami, które niekoniecznie są wolne. I to zazwyczaj tak jest, że w relacjach karmicznych mamy trójkąty, mamy jakieś zobowiązania. I to mi to bardzo po, tutaj się pokazuje, moi drodzy. Tak jakbyście natrafili na relację karmiczną tej wiosny i na osobę, która jest po prostu, no jeszcze, w, znaczy jeszcze, po prostu jest w związku, tak? Dobrze, ja jeszcze sobie tutaj dodam jedną kartę, bo chcę wiedzieć, czy ten cesarz rzeczywiście pokazuje osobę, która ma już kogoś, czy to jest ewentualnie wasza postawa. Paź ognia, jednak. Moi drodzy, to może być romans, może być po prostu relacja z kimś, kto jest zajęty. I teraz tak, albo będziecie o tym wiedzieć, albo nie. Jeżeli ten mężczyzna od razu powie, że ma żonę, ma, ma żonę, a mężczyzna powie, że ma... Ojej, źle. Jeżeli ta osoba powie, że ma żonę bądź męża, no to wchodzicie bardzo jawnie i bardzo świadomie w taką relację. Natomiast jeżeli ktoś będzie między wami, przed wami to ukrywał, no to trzeba mieć to na względzie, że ktoś może mieć taką sytuację w tle. Jeżeli intuicja będzie wam dawała jakieś sygnały, to trzeba to po prostu sprawdzić, bo tu jest szansa na poznanie kogoś być może do relacji karmicznej, ale ta osoba jest formalnie zajęta. To jest osoba, która już kogoś ma, już ma jakieś zobowiązania i nie wygląda mi na to przy tym paziu ognia, żeby ona chciała jak gdyby zmienić się i tą żonę bądź tego męża tutaj zostawić. No nie. To jest ktoś, kto przychodzi po prostu, żeby się pobawić. To jest romans, to jest relacja tymczasowa, więc no to już do waszego sumienia zostawiam. Jeżeli będziecie świadomie wchodzić w taką relację, to jest wasza sprawa, ja nie oceniam, tylko mówię, co tutaj może się pojawić, tak? Wy jesteście osobami, które jak gdyby na nowo wchodzą, yy, powiedziałabym, yy, wchodzą na rynek uczuciowy, tak? Albo są gotowe, albo coś przemyślały, ale mają pełno zapału, pełno werwy, być może są jak gdyby już gotowe nawet fizycznie, być może ktoś z Was jak gdyby odchudził się albo odmłodniał, tak, zabiegami, albo po prostu zmienił swoje podejście do ubioru i już jesteście tutaj gotowi, żeby zadziałać, tak? No ale może Wam się pojawić ktoś po prostu do, rela- do relacji romansowej, tymczasowej. I albo jest to karma, bo przy tym kole fortuny mogłoby o tym świadczyć, albo po prostu koło fortuny u Was nie będzie karmą, tylko po prostu akurat no, najnormalniej w świecie wejdziecie w romans z kimś żonatym, albo z żonatą kobietą, yy, przepraszam, z żonatym mężczyzną, albo z, z zamężną kobietą, chciałam powiedzieć.
Więc moi drodzy, no tutaj nie widzę, żeby była stabilizacja, tylko raczej szykuje się relacja na chwilę bądź relacja bez przyszłości, czyli cesarz ewidentnie osoba zajęta, osoba, która ma rodzinę, która ma męża, która ma żonę, która ma już swoje życie poukładane. Więc jeżeli będziecie, przemyślicie to i wejdziecie w taką relację, no to wejdziecie. Natomiast jeżeli nie chcecie, to tutaj bądźcie, bądźcie świadomi tego, że w potencjale będzie taka energia koło Was, która będzie właśnie przynosiła Ci do Twojego życia osobę zajętą. Więc do Waszego wyboru, albo w to wchodzicie, albo nie. Tylko po prostu tutaj trzeba być też uważnym, bo jeżeli nie chcesz takiego partnera, a przyjdzie ktoś, kto Cię oszuka, bo nie powie, że ma żonę, no to wiadomo, że to nie będzie Twoja wina, Ty po prostu nie wiesz, że wchodzisz w taką relację. Więc tutaj trzeba po prostu zdać się na swoją intuicję i być bardzo czujnym, tak? Być bardzo czujnym i wiedzieć, z kim masz do czynienia, żeby później nie zostać poranionym i żeby też nie poranić tej, tej osoby, tak? Tej trzeciej, tej pierwszej, tej w domu, bo ktoś czeka na tego mężczyznę, tak? Więc moi drodzy, tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o wiosnę dla tych, dla Was, czyli dla singli. No dobrze, no tutaj już nie ma nic innego do dodania. Dobrze, moi drodzy, pozdrawiam serdecznie. Oliana.